Skupcie się, bo to jest mocne.
Módlmy się. Panie nasz Jezus przyszedł do Szymona i otarł on jego, jego nogi. Panie nasz, chcesz, aby umyć nam nogi? Prosimy Cię o odpowiedzi nam, jak Jezus Chrystus umył
Kurwa. Nie. Czekaj, to jeszcze nie koniec. Uważaj. To nie mogę puścić dalej. Kurwa. Dobra.
Ciebie, umył nam nogi, nogi mzomi. Tego nasz uczyń, abyśmy teraz nie rozumieli tego, co później będziesz powiedział. Przez Chrystusa Pana naszego.
Tego, co później będziesz powiedział. Ja... Ja pierdolę. Co tu się stało?